Nie wiem, czy macie czasami takie poczucie, jakbyście coś usłyszeli albo zobaczyli, czego nie usłyszał, a nie zobaczył nikt inny poza
A nie.
O Boże!
wami. Masz to?
A no, masz takie?
Codziennie budzę się, ja słyszę tyle głosów.
Ja miałam takie odczucie, jakbym coś usłyszała. I był to dźwięk bardzo przenikliwy, bolesny, jak coś pomiędzy westchnieniem a... Nie, niżej, z trzewi bardziej. Nie przerażający, bardziej bolesny, jakbyś coś tracił.
No, pozwolicie, że ja nie będę udawał.
To jest koniec, kraniec moich możliwości
Jakbyś coś tracił.
Koniec, kraniec. To już było
aktorskich.
No właśnie, ale bo to było bardziej z macicy, rozumiesz?
najniżej, Anny tego.
I to było coś takiego, jakby coś bardzo okrutnego się wydarzyło.
To już tego, Bartku, nie zrobisz.
No i nie wiedziałam, myślałam, że może jakaś turystka zasłabła albo coś, bo usłyszałam to stojąc w muzeum, oglądając obrazy, a konkretnie stojąc przed obrazem pewnej muzułmanki o imieniu Zoraima na zamku w Guadalest, niedaleko Altei. No i zapytałam przewodnika, jaka jest historia tego obrazu, kim jest ta dziewczyna na portrecie. I okazało się, że jest to postać autentyczna. Była to muzułmanka, która mieszkała niedaleko Guadalest.
Mhm.
Wtedy toczyły się krwawe walki na arenie hiszpańskiej od setek leci pomiędzy rdzennymi Hiszpanami a muzułmanami. No i Zoraima mieszkała sobie spokojnie w małym miasteczku, w którym zakochała się w muzułmańskim wojowniku. I wszystko byłoby dobrze, gdyby nie fakt, że pewnego dnia przyuważył ją bardzo bogaty Hiszpan i postanowił ją mieć.
To jest smutna historia.
Ale nie się z nią ożenić, tylko po prostu najzwyczajniej w świecie postanowił ją posiąść.
To jest smutna bardzo historia.
Tyle. Nic więcej, bo on już miał żonę, miał dzieci, był bardzo bogaty.
Ach.
No i postanowił dotrzeć do tej wioski, mordując po kolei wszystkich, żeby dostać się do Zoraimy. Ojciec Zoraimy, który dowiedział się, że nadchodzi wróg, wysłał ją na zamek Guadalest, żeby się schroniła w ruinach zamku. Podążył za nią muzułmanin, który był bardzo dzielnym wojownikiem. Chciał również ją ochronić.
Lubimy dzielnych wojowników, prawda?
W momencie, kiedy Zoraima zobaczyła, będąc już na zamku, że jej ukochany jest tuż obok, rzuciła mu się w ramiona. Pocałowała go. I on w tym momencie zginął. Zginął, ponieważ została rzucona na niego klątwa Allaha, że jeśli kiedykolwiek pokocha jakąkolwiek kobietę, która zbliży się do niego, natychmiast umrze. I w tym momencie zawsze czekał, znaczy on wiedział, że się nie zakocha, ale pewnego dnia zakochał się i stracił kontrolę.
Czyli on zawsze musiał żyć w miłości na odległość. Online.
I ona, biorąc go w swoje objęcia, składając soczysty pocałunek na jego usta,
Szkoda, że nie było.
doznała ogromnego bólu, ponieważ w tym momencie właśnie bogaty Hiszpan z kuszy wystrzelił strzałę, która trafiła prosto w plecy, przeszywając bezpośrednio do serca muzułmanina. I do tej pory We wzgórzach albo czasami w szumie wiatru słychać takie właśnie bolesne jęknięcie, które wydała Zoraima, tracąc w swoich objęciach swojego ukochanego.
Kusze. Ja chciałbym zaprezentować ten dźwięk.
Dawaj. Nie, to musiało być bardziej strzele.
A ty to Anno, i ty to słyszałaś?
Tak. Ja to słyszę.
A jak słyszałeś ten dźwięk?
Słyszałam to jeszcze kilka razy, tak samo będąc blisko morza. Był szum
To może syrenki na
To ja mam
wiatru.
przykład warszawskie.
nadzieję, że to nie jest prawda, Anno.
Tam mogą być jakieś syreny morskie, które gdzieś opowiadają tę historię dalej.
Mhm.
To brzmienie, ten bolesny jęk gdzieś krąży.
Bartku, a ty jakie masz zdanie na temat syren morskich?
No i teraz pytanie, czy to jest prawda, czy nie.
<laughs> To może być prawda. Te wszystkie historie miłosne, trudnych miłości, takich tragicznych miłości są zawsze romantyczne, tak.
Zawsze odbywały się w tle syren. To
Drodzy widzowie,
Wasza kolej.
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.